Kolejna próba z gazem i kolejna próba w kichę. Jest tak zimno, że masakra. A wąż jest twardy jak skała, nie mogę go odkręcić, bo tak bym go odkręcił, to podgrzał zapalniczką, czy jaka cholera. Plandeka nie zdała egzaminu, mieliście rację. Raz, że ją zwiało, dwa do dupy. W ogóle dzisiaj mieliśmy odstawiać kampera do znajomego, do hangaru. No ale jest masakra na drogach, tu są letnie opony, co prawda nowe, ale letnie. Ale kurde, no zimno. Zimno wieje. Chyba się zmywam do chaty, chociażbym coś pogrzebał. Tylko co? Nie wiem jeszcze. Coś może wykombinuję. Jak coś, to się włączę. Dobra, najpierw spróbujemy odkręcić ten przewód. No ty kuźwa. Już wąż będzie można kupić, nie? Dobra. W życiu ja tu tego reduktora nie włożę. Co ty kurde. Facet, co ty chcesz? Tu jest taka średnica. Reduktor jest na to. Powinien wejść tu. Ale to jest tak twarde, że ni cholery nie mogę tego zrobić. Ła! Coś tu się robi? No robi. Może coś z tego będzie? No kurde. Nowa jesteś. Raczej nic się nie stanie, nie? Śmierdzi? Nie czuć nic. Dobra, próbuję w środku. Ty działa. Próbujemy? Gdzie jest jakaś zapalniczka? No co jest? Dobra, słuchajcie. Widać to tu?
Dobra, wszystko już wiem. Kuchenka działa, jest teraz włączona. Piec działa, nawiew już też wiem mniej więcej, bo nie było włączone zasilanie 12 V. Czy się wypierniczył? Gdzieś wszedł. A tu idzie z cegłą, naprawdę? Ja tu położyć?
Nie no. Przyniosłem, ale jak nie chcesz, to i nie kładziemy.
Nie, no kuź. Wejdziesz? Czekaj, bo się wypierdzielisz, to będzie hicior. O ja pierdzielę.
Drań, kurwa. Tylko czeka, aż się spierdolę.